Cześć, jeśli po raz pierwszy jesteś na tym kanale, jesteśmy w cyklu Minuta z Pismem Świętym, Wartości w Biznesie. Każdego dnia sięgamy po jeden krótki fragment Biblii, by usłyszeć i zrozumieć, co Bóg do nas mówi. A właśnie w taki sposób mówi. Fragment na dziś, Ewangelia Jana, rozdział 12, wiersz 3b. Taka jest jego treść. Namaściła stopy Jezusa i wytarła je swoimi włosami. Wówczas woń wypełniła cały dom. Maria, która wcześniej była prostytutką, doświadczyła przebaczenia wszystkich swoich grzechów. W akcie wdzięczności wylała bardzo drogi perfum. Mówiliśmy około 50-70 tysięcy złotych wartość. Woń rozeszła się po całym domu, a ona namaściła stopy Jezusa i wytarła je swoimi włosami. Wyobrażasz sobie, jakie miała włosy później po olejku? Nie patrzyła na swój wygląd. Robiła wszystko z miłości, by okazać szacunek i wdzięczność, że grzechy, które ją obciążały, jest teraz wolna. Wspaniałego dnia.